Siema, jestem Piotrek i jestem doradcą ubezpieczeniowym. I spokojnie, nie przewijaj dalej, bo to nie jest kolejne wciskanie polisy ubezpieczeniowej. Misją czterech lat jest pomaganie ludziom wybierać jak najlepsze zabezpieczenie pod kątem ich rodziny, ich wydatków i przede wszystkim kosztów życia. I często spotykam się ze zdaniem:
Ale ja nie potrzebuję polisy.
Natomiast życie weryfikuje. Często to, kiedy ty dzisiaj nie potrzebujesz polisy, jutro może okazać się, że tak wcale już nie jest. Natomiast wtedy już może być za późno. Dlatego słuchaj, spotkanie ze mną nie boli. Spotkanie ze mną może dać ci pewien kontekst, ale przede wszystkim dać ci pewną perspektywę, w razie czego możliwość powiedzenia sobie: nie, to nie dla mnie. Ale najpierw to sprawdź. Najpierw upewnij się, czy polisa na pewno nie jest dla ciebie. Póki jeszcze możesz.